Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspólnej nauki i zabawy. E, moi drodzy, na początku chciałam serdecznie podziękować wszystkim dzieciom, które nadesłały do nas pracę. Dziękuję dzieciom z mojej grupy, Hani, Karolowi, Kasi, a także innym dzieciom z innych przedszkoli, którzy również dołączyli do naszej zabawy. Dziękuję właśnie w tym momencie Róży i Wojtusiowi. Moi drodzy, nadeszła wiosna. dwudziestego pierwszego marca, czyli w ostatnią sobotę, obchodziliśmy pierwszy dzień wiosny, kalendarzowy dzień wiosny. No i dzisiejsze nasze zajęcia również będą wiązały się z nadejściem wiosny. A to, o czym dzisiaj będziemy mówić, jakby do tej zabawy zachęci nas wierszyk. Posłuchajcie wiersza Ewy Szelburg-Zarembiny pod tytułem Wiosna idzie. Przyleciały skowroneczki z radosną nowiną. Zaśpiewały, zawołały ponad oziminą. Idzie wiosna, wiosna idzie, śniegi w polu giną. Przyleciały bocianiska w bielutkich kapotach, klekotały, ogłaszały na wysokich płotach. Wiosna, wiosna idzie po łąkowych błotach. Przyleciały jaskółeczki, kołem kołujące, figlowały, świergotały, radośnie krzyczące. Idzie wiosna, wiosna idzie, prowadzi ją słońce. Moi drodzy, jakie oznaki wiosny wystąpiły w naszym wierszyku? Słucham. Tymku, czy chciałbyś mi pomóc i odpowiedzieć na to pytanie?
No, tak.
Dobrze, Tymku, jakie oznaki, jakie oznaki wiosny e, ukryły się w naszym dzisiaj wierszyku?
Ale zamówił. Słońce?
Słońce również, tak.
Jakie oznaki?
O czym był wierszyk?
Bociany.
Bocianach. Dobrze, pojawił się bociek, który zwiastował nam wiosnę. Pokazujemy dzieciom.
Skowronek?
Świetnie. Pojawił się skowronek jako pierwszy, tak, który zwiastował również wiosnę, krzyczał, że idzie wiosna, wiosna idzie. Oraz jeszcze, brawo, i trzeci ptaszek, czyli jaskółka.
Jaskółka.
Nie zasłaniam, proszę. Jaskółeczka. Tak, moi drodzy, jaskółka, Tymku, skowronek, bocian, jaskółka. To są
Ptaki?
ptaki, tak. I dzisiejsze nasze zajęcia będą właśnie dotyczyły wiosennych ptaków. Będą dotyczyły wiosennych przylotów ptaków do naszego kraju. Moi drodzy, zastanówmy się teraz wspólnie, czy tylko skowronek, bocian i jaskółka wracają do nas na wiosnę? Czy może jeszcze jakieś inne ptaki możemy zaobserwować wiosną?
Nie. Tak?
Tak.
Wrona?
Wrona, tak, również, ale wrona jest takim e, ptakiem, który cały rok e, jest w Polsce. Jaki inny ptak może? Słuchajcie, skoro nie wiemy, zastanówmy się wspólnie, a ja Wam w tym pomogę.
E,
E, może zagadki nam w tym również pomogą.
kukułka?
Posłuchajmy. Siedzi sobie na buku, woła kuku, kuku. Któż to taki?
Kukułka.
Właśnie, kukułka.
Ja już mówiłam.
Poszukajmy też. Mamy tutaj ilustrację kukułki, proszę bardzo. Jest kukułeczka, to kolejny ptak. Mhm. Oraz jeszcze jakiś. Wraca do budki lęgowej na drzewie i czeka z radością na panią Szpakową.
Szpak.
Szpak. Szpak. Moi drodzy, proszę, o tutaj dla Was obrazek, jak wygląda szpak, tak? Szpak jaki ma kolor?
Już wiem, jaki eee, czarny.
Tak, szpak to ciemny.
Już wiem, jakie będzie ostatnie. Żuraw.
No, na temat żurawia nie mam zagadki. Żurawiem zajmiemy się za chwilę. Posłuchajcie kolejnych zagadek dla utrwalenia poznanych nazw ptaków. Posłuchaj ty również, Tymku. Śpiewa wysoko, wysok, wysokość piosenki do słonka, głos ma podobny do drżenia dzwonka. Któż to taki? Śpiewa wysoko piosenki do słonka.
Eee,
Głos ma podobny do drżenia dzwonka.
hmm.
Sko, podpo...
Wronek.
To skowronek. Oczywiście, jeszcze raz pokażemy ilustrację skowronka. Jest. Świetnie. Kolejna zgadywanka. Nogi ma czerwone, cienkie jak patyki.
Bocian. Bocian.
A po nasze żabki przybył aż z Afryki. Tak, to oczywiście bociek, bocian. Ostatnia zagadka.
Ten ptaszek, choć tak malutki, wielkie na niebie czyni kółka, a nazywa się jas.
Szkółka.
Tak, jaskółka, o której również powiedzieliśmy sobie. Świetnie. Moi drodzy, ale oprócz kukułki, skowronka, bociana, jaskółki i szpaka, również yy, wiosną możemy obserwować przeloty ptaków. Spójrzmy, cóż to za ptaki. Nazwa nam już też zdradza, podpowiada, że mowa o żurawiach, tak? Na przełomie marca i kwietnia możemy obserwować na niebie piękne klucze żurawi, które właśnie przelatują, tak? Niektóre zostają na północy lub południu kraju naszego, a niektóre lecą w inne rejony. Dobrze. Moi drodzy, kolejna nasza zabawa związana właśnie z nazwami ptaków, wiosennych ptaków, to baloniki sylabowe. Moje dzieci z zeróweczki znają już też doskonale tą zabawę, bo często ją wykorzystujemy do poznawania różnych innych nazw. A zabawa polega na tym, że właśnie cyfra na balonie wskazuje liczbę sylab w wyrazie. W nazwie akurat dzisiaj tutaj ptaków. Moi drodzy, spróbujmy je sobie przyporządkować do odpowiednich zbiorów. Pierwsza nazwa, patrzymy, dzieci próbują odczytać. Tymku, spróbujemy.
Do.
B.
Bo. Cia. N?
Bocian. Spróbujmy podzielić na sylaby.
Bo.
Bocian.
Dwie.
I ile sylab? Proszę, przyporządkuj przy odpowiednim baloniku. Z którą cyferką?
E, dwa.
Dwa.
A pod spodem czy na górze?
Dobrze. Tak. Pod spodem. Dobrze. Kolejna nazwa to
E, szko... Sk, szpak.
szpak. Ile ma sylab? Dzielimy.
Szpak. Jedna.
Jedna sylaba. Układamy. Dobrze. Kolejna. Kukułka.
Ku, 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 ka.
Podziel. Dobrze.
Trzy.
Kukułka. Trzy sylaby. Kolejna nazwa. Żuraw.
Żuraw.
Ile?
E, dwie.
Dwie. Świetnie. Teraz skowronek.
Skowronek.
Położymy. Oraz jaskółka.
Jaskółka.
Położysz? Dobrze. Tak, moi drodzy, określmy teraz sobie tak, w którym zbiorze znajduje się najwięcej nazw.
Jest porówna akurat. Jaka liczba?
Na pewno. A tak, dobrze, akurat tak się złożyło.
Tu są trzy. Trzy.
Najwięcej nazw mamy w zbiorze wyrazów trzysylabowych, a najmniej
W jednej.
Tak, wyrazów jest jednosylabowych.
Jest w odpowiednim rzędzie.
Świetnie. Tak ułożyło się również wzrastająco, tak, tak jak rośnie cyfra jeden, dwa, trzy, tak odpowiednio ułożyły nam się wyrazy. Tak, pod pierwszym balonem jeden, pod drugim dwa, a pod trzecim aż trzy. Dobrze, przechodzimy teraz do zabawy ruchowej. Proszę, Tymku, wstań sobie, a przy tej zabawie przyda nam się jakiś instrument. E, ja dzisiaj dla Was przygotowałam marakas. Tak, dziękuję. Ostań sobie obok. Mhm. Marakas. Moi drodzy, jeżeli nie mamy w domu marakasów, możemy inne instrumenty e, wykorzystać, możemy tamburynko, a jeżeli nie mamy żadnych w domu instrumentów, po prostu możemy do butelki nasypać ziarenka grochu lub też ryżu, tak, które będą wydawały jakiś dźwięk. Dobrze, zabawa polega na tym, że dziecko wybiera sobie jedno gniazdo z rozłożonych kartek. Tak, my już je sobie wcześniej oznaczyliśmy X-em. Moi drodzy, do tej zabawy możecie użyć jednokolorowych kartek albo różnokolorowych. Wtedy jeden kolor odpowiada jakby do gniazda jednego dziecka, które zamienia się w ptaka. Tymku, usiądź przy swoim gnieździe. Dobrze, kiedy będę grała na instrumencie, ptaki wyfruwają z gniazd i szukają pożywienia. Na moje hasło ptaki do gniazd, wracamy do swojego gniazda. Spróbujmy. W czasie tej zabawy możemy również zmieniać położenie gniazda, żeby było to e, dla dziecka jakimś utrudnieniem. Tak, nasze ptaszki jeszcze szukają pożywienia, biegają, biegają. Ptaki do gniazd. Dobrze, trafiłeś na swoje gniazdo. Ptaki do gniazd. Świetnie. Moi drodzy, w tej zabawie mogą uczestniczyć wszyscy, tak? Wszyscy członkowie rodziny. Zaproście swoje rodzeństwo. I jeszcze raz. Ptaki do gniazd. Świetnie, udało Ci się bez problemu. Piąteczka. Wracam do nas na dywan.
A mogę powiedzieć, ile zdobyłem punktów?
Aż trzy, bo trzy poprawne.
Na dwieście tysięcy.
<laughs> Zapraszam Cię. Dobrze, moi drodzy, kolejna nasza zabawa. Również związana z nazwami ptaków. E, troszeczkę zabawa trudniejsza, bo przygotowałam dla Was, moi drodzy, sylaby. Sylaby są to, na tych, z tych sylab możemy ułożyć właśnie nazwy ptaków. Nie wszystkie dzieci jeszcze potrafią czytać, więc y, prosiłabym tutaj rodziców, jeżeli chcielibyście się pobawić tą zabawą w domu, o stworzenie dodatkowych właśnie kart e, takich dla dzieci z pełną nazwą e, wyrazu. Dobrze, słucham Cię.
A ja umiem czytać.
<laughs> No cieszę się bardzo, że Tobie to się tak fajnie już idzie i fajnie Ci to wychodzi.
Dobrze, słuchajcie. Nasze nazwy to oczywiście nazwy ptaków dzisiaj, o których dzisiaj sobie mówimy, czyli szpak, bocian, żuraw, kukułka, skowronek i jaskółka. Dobrze, rozsypuję teraz sylaby. Naszym zadaniem będzie pod każdą nazwą ułożyć odpowiednio sylaby, dobrać do wyrazu. Proszę, Tymek, spróbujmy. Podnieś do góry, będziemy wspólnie pokazywać dzieciom cian, do którego ptaka będzie nam tutaj e, przydatna ta sylaba. Cian. Hmm?
Cian.
Cian. Który z ptaków miał sylabę cian?
Zobaczyć. Cia.
Cian. Czy widzisz wśród nazw? Hmm? Podpowiem Ci. Do, bo, ciana.
Cian.
Tak, druga sylaba w nazwie bocian to właśnie cian. Ale jeden z ptaków miał tylko jedną sylabę. Szpak. To oczywiście bez problemu do, podłożymy po przy szpaku. Dobrze. Kół.
Ku. Ku. Ku.
Do kukułki mogłoby być, ale pisownia jest inna, tak?
Ku.
Bo kukułka piszemy z U otwartym, a tutaj mamy U zamk- o zamknięte, tak? O z kreseczką. Szukamy. Świetnie. Do jaskółki. Druga sylaba. Jaskółka. Kolejna. K. To też możemy przyporządkować do jaskółki. Sko. Do którego ptaka? Sko.
Skowronka.
Szukamy.
Ko.
Sko. Pierwsza wyraz, sylaba w sko, przy skowronku. Kół.
Ku. Ku. Ku.
Dobrze, druga sylaba do nazwy kukułka. A jas?
Jas. Jas. Ja. Jas.
Jaskółka. Pierwsza sylaba w, w nazwie jaskółka.
Ja. I, i, i jeszcze mamy złożone.
Tak, i jaskółka już nam powstała cała. Nek.
Jasku, łe.
Nek. Spójrz.
Nek.
Nek.
Nie. Nie.
Nek.
Nek.
Dobrze. Skowronek. Trzecia sylabia w nazwie skowronek. Mhm.
Trzecia?
Żu. Do którego ptaka?
Żu. Żu. Żu.
Żuraw. Pierwsza sylaba w wyrazie żuraw. I raf akurat nam się trafił, czyli dokładamy, mamy już nazwę żuraw.
Żu.
Dobrze. Bo.
Bo.
Komu przyporządkujemy? Jakiemu ptaszkowi?
Bo, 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 bo. Bo, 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 bo.
Tak, do bociana. Świetnie. Wro.
Wro.
Wronek, tak? Skowronek. Druga sylaba w nazwie skowronek. I Ku.
Ej, ale mam... Ku.
Ku, kółka zaczyna się sylabą Q. I K zakończy nam wyraz. Dobrze, świetnie. Moi drodzy,
Ja chcę powiedzieć, jak mieliśmy porówno.
<laughs> ale nie mamy dzisiaj takich. Dobrze, moi drodzy, przygotowaliśmy również dla Was dzisiaj zabawę plastyczną. Mówimy o ptakach, a jak wiadomo, ptaki mają swoje gniazda, tak? Które, o które się troszczą przez całą wiosnę oraz y, lato, bo jak wiadomo, zimą my dokarmiamy ptaki, tak? Jak się nazywa domek taki zimowy dla ptaków?
Karmnik.
Karmnik, świetnie. Zaś wiosną ptaki zaczynają się same troszczyć o pożywienie, tak? Wychodzą na łąkę, szukają e, różnych e, owadów, szukają e, również e, ziarenek i tym się żywią. My przygotowaliśmy dzisiaj właśnie wiosenne gwiazdo, gniazdo, a do tego gniazda będziemy potrzebować wytłoczki z jajek. Moi drodzy, my zrobiliśmy takie trochę większe gniazdo, żeby w nim umieścić więcej niż jeden ptaszek. Na razie powstał jeden, ale będzie ich więcej. Więc mamy wytłoczki. Potrzebujemy kolorowych y, pasków papieru, którym będziemy właśnie wyścielać nasze gniazdo. Potrzebujemy,
Kleju magicznego.
my mamy akurat magiczny, może być to inny również w sztyfcie, żeby właśnie sobie podkleić te, tak jeżeli ktoś posiada, żeby sobie dokleić właśnie do gniazda.
Albo klej na gorąco.
Potrzebujemy również zielonego kółeczka, na którym sobie tutaj później przyczepimy naszego ptaszka. Do zrobienia ptaka potrzebujemy plasteliny. No i oczywiście możemy kolorowymi piórkami dorobić temu ptaszkowi sobie pióra, tak jak i my zrobiliśmy, ale jeżeli nie mamy, to możemy wykorzystać kolorowy papier. Z niego wycinamy kształt piór i dołączamy do naszej plasteliny. Moi drodzy, i to jest nasza propozycja dla Was na realizację właśnie tematu wiosenne ptaki. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku. Pa!
A teraz